Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj leci taki oto U P S. Kiedyś już rozbierałem, nie pamiętam, co tam w nim było. Trafił się kolejny, sprawdzałem go, nie działa. Wrzucimy go sobie zaraz na wagę. Już dawno nie było żadnych rozbiórek, a więc waga kurzem zarosła. zero zero. Wy tego nie widzicie, ale zaraz was tutaj przesuniemy. cztery tysiące dwieście dwadzieścia sześć gram, a więc trochę ponad cztery dwieście, ponad cztery kilo. Zrobimy po osiemdziesiąt groszy. trzy trzydzieści osiem. Taka by była wartość, gdybyśmy go oddali na złom, a ktoś by nam go przyjął. Tu obudowa plastik. A więc ja się szykuję i biorę się za rozbieranie. Was przyspieszam, a później zrobimy sobie podsumowanie tego odcinka.
Witam z powrotem. Troszkę elektroniki. To na razie odkładam na bok. Transformator okazał się z alu. Niestety nie ma miedzi. A więc przechodzimy do ważenia stali.
tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwa plus śrubeczki z tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery po osiemdziesiąt groszy, złoty dwa. Aluminium pięćdziesiąt cztery gramy, sześć trzydzieści w tej chwili aluminium. Dodajemy złoty trzydzieści sześć. Mosiądz pobiał. Czekajcie, bo mi się tutaj jedna śrubka. dwadzieścia gram. Mosiądz pobiał w tej chwili osiemnaście osiemdziesiąt. trzydzieści osiem groszy. Jeszcze wyjdziemy w plecy. Nie, żartuję. No i moja waga jak zwykle zaczyna szaleć. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa gramy, a więc yy, prawie dwa kilo. A w tej chwili akumulatory u mnie w mieście są po dwa pięćdziesiąt, a więc jest pięć złotych. sześć sześćdziesiąt siedem. No, żeśmy podwoili prawie, ale jeszcze ostatnio zauważyłem, że u mnie na, na moim najlepszym skupie złomu kable skupują między pięć a siedem złotych w otulinie. Co się nie opłaca, ale no wiadomo. Yy, sto sześćdziesiąt cztery gramy i policzmy sobie je po piątaku. osiemdziesiąt dwa grosze. siedem czterdzieści dziewięć. No nie jest to jakiś mega zarobek, no ale zawsze do przodu. Lepiej tyle niż, niż, niż wcale. Ja się z wami żegnam. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.